Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bartek. Weźcie sobie coś ciepłego do picia, usiądźcie wygodnie, bo dzisiaj porozmawiamy sobie o kaźni Romanowów. Z góry ostrzegam na samym początku tego odcinka, że nie jest to historia dla ludzi o słabych nerwach albo bardzo bujnej wyobraźni. Ten, historia, ten odcinek będzie taki bardziej historyczny, ponieważ wydarzenia, które wam opiszę, miały miejsce no już dobre sto lat temu. Ale uznałem, że jest to na tyle interesująca historia, że warto wam o niej opowiedzieć. Obecnie przygotowuję dla was jeszcze trochę większą sprawę, więc czekajcie sobie spokojnie. Uważam, że powinienem wam przygotować taki trochę wstęp historyczny, bo no nie każdy musi być asem z historii. Więc na szybko wam opowiem, jak to się w ogóle stało, że car Mikołaj drugi został zamordowany. Car Mikołaj drugi był ostatnim władcą carskiej Rosji. Jego panowanie zakończyło się piętnastego marca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, kiedy abdykował. Był do tego zmuszony w wyniku rewolucji lutowej, która nastąpiła wtedy w Rosji. Jak wiecie z historii, to już myślę, że wiecie, to wtedy trwała pierwsza wojna światowa. Ale w kraju, w mateczce Rosji, Rosjanie niewiele się interesowali samą wojną, chociaż była dla nich także bardzo wykańczająca. Bardziej interesowali się tym, co się dzieje w kraju, ponieważ taki pan, co się nazywał Lenin, postanowił się rzucić na władzę. W wyniku owej rewolucji lutowej powstał e, podział władzy na władzę carską i na parlament. W parlamencie przewagę mieli bolszewicy i to oni tam sprawowali de facto władzę i zmusili cara do abdykacji. Więc piętnastego marca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku abdykował i wtedy został osadzony wraz z żoną Aleksandrą i dziećmi. Uwaga, bo jest ich sporo. dwudziestodwuletnią Olgą, dwudziestoletnią Tatianą, osiemnastoletnią Marią, szesnastoletnią Anastazją i jedynym męskim dziedzicem, trzynastoletnim Aleksym, zostali osadzeni w areszcie domowym w Carskim Siole. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam. Nie podejrzewali wtedy, że może im się coś, cokolwiek złego wydarzyć. W końcu byli rodziną carską. No, nieważne, że bolszewicy przyjmują władzę, chociaż wtedy jeszcze nie przyjęli. To się dopiero stanie w październiku, ale sądzili, że samo to bycie carską rodziną ochroni ich. Niemniej jednak, na początku sierpnia tysiąc dziewięćset siedemnastego roku na polecenie premiera Kiereńskiego zostali przewiezieni do Tobolska. Następnie w lutym tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, wtedy już bolszewicy mieli pełnię władzy w Rosji, stało się coś, co uświadomiło rodzinie carskiej, że nie są tacy bezpieczni. Ich dotychczasowych carskich wartowników, którzy pilnowali, żeby nie opuszczali aresztu, zastąpiono bolszewikami.
Już nie czuli się bezpieczni, nie mieli swoich ludzi. Pierwszego kwietnia przyszła do nich informacja, że mają być przewiezieni do Moskwy, ale że sytuacja jest niebezpieczna, więc tymczasowo są przewiezieni do Jekaterynburga. Nacisk na słowa położony specjalnie, ponieważ nie było to, w Moskwie wtedy, no wprawdzie było niebezpiecznie, ale ten przewóz do Jekaterynburga nie był tymczasowy. To miał, to miało być miejsce ich wiecznego pochówku. Zapewne pamiętacie Jekaterynburg, a jeżeli nie pamiętacie, to ja wam przypomnę, ponieważ za stalinowskiej Rosji jego nazwa została zamieniona na Swierdłowsk. No bije tam jakiś dzwon w tej głowie? No i dobrze, ponieważ jest to miejsce, z którego wyruszyła grupa Diatłowa. Dokładnie z Jekaterynburga, czterdzieści dwa lata później wyruszyła grupa Diatłowa, o której już sobie rozmawialiśmy. Jak to ciekawe zbiegi okoliczności mogą się zdarzyć? No dobrze, ale wróćmy do tego tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Do Jekaterynburga najpierw przywieziono cara, jego żonę oraz córkę Marię, a dokładnie trzydziestego kwietnia, a później dwudziestego maja dołączyła do nich reszta rodzinki. Umieszczono ich w budynku, który określono domem specjalnego przeznaczenia i był on zarekwirowany jakiemuś obywatelowi przez bolszewików. Było im tam dosyć wygodnie, tak. Tak. Nie był to wprawdzie dwór carski, ale mogło być gorzej, bo pamiętajmy, że byli jeńcami. A tak to mieli dosyć dużo wolności. Na przykład car bardzo lubił spacery po ogrodzie, mieszczącym się niedaleko. I mu na to jak najbardziej pozwalano. Tam rodzina sobie dosyć dobrze żyła, mając nadzieję na przeczekanie wojny. Mhm. Wiecie, opowiadanie o tym jest dosyć ciężkie, bo o zabójstwie cara uczymy się na historii. A my zawsze się uczymy o tym, że car został zabity i tyle. W politycznym kontekście. A jak się za chwilę przekonacie, to była naprawdę tragiczna, rodzinna historia. Bo ci, nie zapominajmy o tym, to była rodzina, która się kochała. Po prostu przyszło im żyć w złych czasach i w złym miejscu. W czerwcu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku podjęto decyzję o zamordowaniu ich. Odpowiedzialność za to wzięła Rada Obwodu Uralskiego z Aleksandrem Białoborodowem i Piotrem Wojkowym na czele. Rozkaz brzmiał tak. Rada Obwodu Uralskiego kategorycznie odmawia wzięcia odpowiedzialności za przewiezienie Mikołaja Romanowa w kierunku Moskwy i uważa za konieczne jego zlikwidowanie. Istnieje duże niebezpieczeństwo, że obywatel Romanow wpadnie w ręce Czechosłowaków i innych kontrrewolucjonistów. Nie możemy uchylić się od naszego obowiązku wobec rewolucji. Rodzina Romanowów musi również zostać zlikwidowana. Oczywiście Romanowowie nic o tym nie wiedzieli. Filip Gołoszczokin udał się do Moskwy, by uzyskać aprobatę władz. Cóż, szybko ją otrzymał. W międzyczasie komendantem Straży Domu Specjalnego Przeznaczenia został Jakub Jurowski. I to będzie dosyć ważna postać w tej historii. Owy Jurowski zmienił skład straży.
Poprzednia straż była dosyć zaprzyjaźniona z carską rodziną, byli ich wartownikami od dawna. Zostali zamienieni na bezwzględnych i zupełnie im obcych bolszewików. dwunastego lipca Gołoszczokin wrócił z Moskwy i przekazał informację o aprobacie egzekucji. Na bezpośredniego kierownika zbrodni wyznaczono właśnie tego Jurowskiego. Bolszewicy mieli używać nazwy proces na rozstrzelanie, a sama operacja nazywa się kominiarz. Więc zamiast, zamiast nazywać to po prostu rozstrzelaniem Romanowów, czy egzekucją, czy jakkolwiek chcecie, nazwali to procesem. Cóż, procesem, który nigdy się nie odbył. A cała, nazwa, cała operacja nazywała się Kominiarz, ale nie pytajcie mnie dlaczego akurat Kominiarz, nie wiem. Równie dobrze mógłby być to murarz. Ludzi, którzy zgłosili się do zamordowania Romanowów, a tak właściwie czy się zgłosili, czy byli wybrani, było jedenastu. Miało być ich trzynastu, ale dwóch odmówiło w ostatniej chwili, mówiąc, że nie mogą zabić dziewczyn. Po prostu twierdzili, że nie są w stanie zamordować tych córek carskich. No pamiętajmy, najmłodsza Anastazja ma czternaście lat. To zasadniczo jeszcze dziecko. No, nastolatek, powiedzielibyśmy dzisiaj, ale wtedy to było dziecko. Wprawdzie dziecko, które mogło wyjść za mąż, ale to inna sprawa. No, chodzi mi po prostu o to, że nie dziwię się tym ludziom, że nie byli w stanie tego zrobić. Nie dotarłem, czy jakieś konsekwencje na nich spadły za to. Chyba nie. Przynajmniej tyle. Każdy z tych jedenastu morderców był uzbrojony w dwie sztuki broni, a sam Jurowski był uzbrojony w Mausera i Colta. Zamówił też ciężarówkę do przewiezienia zwłok. Jego główny pomocnik, Piotr Jermakowow, uzbrojony był najlepiej ze wszystkich. I tu uwaga, pamiętajmy, to jest wszystko na morderstwo rodziny składającej się głównie z córek, żony, no i dwóch przedstawicieli płci męskiej. Żeby zamordować tych wszystkich ludzi, Piotr miał trzy nagany, Mausera i bagnet. Trochę dużo, nie? To już zapowiadało tą całą sytuację, że to nie będzie zwykła, czysta egzekucja. Czy czysta. Jakkolwiek szybka i bezbolesna. To już nam mówi, że to będzie rzeź. Każdy zabójca miał z góry przydzieloną ofiarę, do której miał strzelać. Ale rozkazano im strzelać prosto w serce. Więc widać, że ci bolszewicy, oni nie, nie planowali tortur wobec tych ludzi. Oni planowali po prostu szybko załatwić sprawę. No cóż, wyszło jak wyszło. W nocy z szesnastego na siedemnastego lipca Jurowski rozkazał Jewgenijowi Botkinowi, który był nadwornym lekarzem cesarza, obudzić rodzinę i powiedzieć im, że trzeba się ewakuować.
To była gra. Romanowowie nie wiedzieli, że idą na śmierć. Oczywiście nadworny lekarz zrobił jak mu kazano, obudził, powiedział, że trzeba uciekać, ale nikt nie pospieszał carskiej rodziny. Po trzech kwadransach, aż tyle im zajęło, wyszli z domu specjalnego przeznaczenia. Pierzyna była powypychana różnymi klejnotami, różnymi kosztownościami, ponieważ chcieli zabrać ze sobą najwięcej jak mogą, bo wiedzieli, że już tam nie wrócą. Potem jak przyjechała ciężarówka wcześniej zamówiona, wszystko było gotowe. Rodzina carska została odprowadzona do piwnicy. Tam były trzy krzesła. Jedno dla Aleksieja, dwa dla jego rodziców, córki miały stać. O dwunastej piętnaście jedenastu ludzi, jedenastu bolszewików weszło do piwnicy. Jurowski popatrzył się na cara Mikołaja martwym wzrokiem i odczytał wyrok. Wobec tego, że wasi krewni nadal atakują Rosję radziecką, Prezydium Rady Uralskiej skazało was na rozstrzelanie. Jedna z jego córek krzyknęła: co? Jak? Nie. Car Mikołaj popatrzył pusto przed siebie i poprosił o powtórzenie wyroku. Jurowski przeczytał go więc jeszcze raz. Car Mikołaj spojrzał na niego i spytał: co? Nie dostał odpowiedzi. Jurowski wyciągnął broń i strzelił mu w pierś. To rozpoczęło salwę wystrzałów, większość w stronę cara. Jednak nie wszystkie. Calutkie pomieszczenie pokryło się dymem. Widoczność spadła praktycznie do zera, a strzelcy po prostu palili w stronę bezbronnych. W pewnym momencie otworzono drzwi, żeby wywietrzyć. Och, przepraszam, trudno się o tym mówi. Po tym wszystkim większość ludzi żyła. Jeden, który był de facto martwy, to, to car Mikołaj, ponieważ no, on otrzymał najwięcej. Carewicz Aleksiej nie był w ogóle ranny, podobnie jak jego siostry, a lekarz nadworny Botkin leżał na ziemi, krwawiąc obficie, ale będąc żywym. Został szybko dobity strzałem w głowę. Dziewczyny, czyli córki cara i jego żona, kryły się w kącie. Caryca próbowała jakkolwiek ochronić swoje córki, zasłaniając je własnym ciałem. Pojedyncza kula żołnierza o nazwisku Ermakow trafiła carycę w, w lewą skroń, kiedy ta się odwracała. Znowu uwaga do ludzi o słabych nerwach. Siła była na tyle mocna, że mózg carycy rozprysnął się na jej córki. Zmarła na miejscu. Następnie mordercy wystrzelili całą salwę pocisków w stronę, jak już mówiłem, jeszcze żywego i zdrowego Aleksieja. Po chwili ten już leżał na ziemi.
Ale żywy. To musiało nieźle przerazić zamachowców. Wystrzelili całą salwę kul w stronę tego małego gościa, a on był żywy. No cóż, musiały im się zrobić, cytując niezastąpioną Jaśmin, oczy jak pięć złotych z rybakiem. Więc postanowili uciec się do tradycyjnych metod. Podszedł do niego żołnierz i zaczął go bardzo mocno dźgać bagnetem. Ale Aleksiej dalej żył. No nie chciał umrzeć skubany. Wiecie dlaczego? Pod swoim wierzchnim nakryciem miał mnóstwo klejnotów i kosztowności, które w pewien sposób chroniły go przed kulami i dźgnięciami. Działały wręcz jako taki pancerz. Ale w końcu to odkryto i dobito go tam, gdzie nie miał tych klejnotów. Przez dwa strzały w głowę. Na koniec Jurowski i Jermakow podeszli do skulonych w kącie dziewczyn. Dwie z nich chciały uciekać, ale za późno. Tatiana i Olga rzuciły się w stronę drzwi. Kula Jurowskiego rozerwała pierwszej czaszkę, ochlapując Olgę wnętrznościami swojej siostry. Zresztą niewiele, nie miało to dla niej za bardzo znaczenia, ponieważ zaraz, zaraz została powalona na ziemię i uciszona jedną kulą. Ostatnie pozostałe przy życiu, czyli Marię i Anastazję, próbowano zadźgać, ale tak jak Aleksiej miały poukrywane klejnoty, więc w końcu je zastrzelono w głowę. I po takiej wielogodzinnej kaźni cała rodzina Romanowów była już martwa. Następnie mordercy rzucili się w dziki szał rabowania ciał, rozrywali ubrania, zabierali klejnoty, rozerwali też poduszki, które zabrała ze sobą rodzina, żeby w- zabrać to, co w środku. Całe pomieszczenie skąpane w krwi i płynach ustrojowych zostało pokryte pierzem, a ci ludzie zachowywali się jak zwierzęta. Ermakow miał jeszcze biegać jak szalony między ciałami i podobno, znaczy podobno, cara Mikołaja miał dźgnąć tak mocno w głowę, że aż przyszpilił go do podłogi. Po tym wszystkim, po tej jakiejś krwawej orgii, czy cokolwiek tam się działo, okropnego, zebrano te zmasakrowane ciała i próbowano je pochować. No a coś tu nie wyszło, ponieważ na początek wzięto je w umówione miejsce do kopalni, gdzie zrzucono je do szybu z wodą. Chciano po prostu, żeby woda zabrała te ciała, żeby nikt już ich nigdy nie odnalazł, ale woda była za płytka. Potem zabrano te ciała, próbowano je parę razy pochować, ale za każdym razem z piaskiem. Następnie próbowano je spalić nawet, oblewając je benzyną, ale większość, większość benzyny wsię- wsiąkła w glebę, przez to słabo się paliło.
A musicie wiedzieć, że jeżeli chce się spalić czyjeś ciało, to to nie jest tak prosto. Ponieważ nasz organizm naturalnie, będąc pod wpływem wysokiej temperatury, wytwarza pewnego rodzaju błonę, która chroni narządy wewnętrzne. Przez to ciało może być nawet zwęglone, ale niesamowicie trudno je spalić całkowicie, tak żeby zostały tylko prochy. Dlatego jest potrzebna długa, nieprzerwana, wysoka temperatura. No i takiej nie mieli, ponieważ benzyna szybko się wypalała. Na koniec, żeby się pozbyć tych ciał, jak już wszystko zawiodło, zabrano ciała rodziny carskiej do jakiegoś miejsca w lesie, wykopano dół, wrzucono ich tam, zalano kwasem i zakopano. I to w końcu zadziałało, pozbyli się tych ciał. Dobrze. W styczniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku ostatni wielcy księ- książęta z rodziny Romanowów zostali zamordowani w Sankt Petersburgu. Czyli pół roku po swoich krewnych. Wtedy dynastia Romanowów spotkała swój koniec. Potężny ród carski, który rządził Rosją przez trzysta lat, się zakończył. Ale żeby nie kończyć na takiej pesymistycznej nucie, to powiem wam, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, no czyli trzydzieści lat temu, wydobyto szczątki carskiej rodziny i potwierdzono tożsamość testami D N A. Później siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, w dokładnie osiemdziesiątą rocznicę śmierci, wyprawiono im oficjalny pogrzeb z pełnymi honorami. A w dwutysięcznym roku Kościół prawosławny ich kanonizował. W Kościele prawosławnym jest to święta rodzina Romanowów, męczennicy. I po tym wszystkim rodzina Romanowów w końcu odnalazła spokojny pochówek. Po tej bestialskiej śmierci, którą im zadali bolszewicy. Mówiłem, że dzisiaj będzie okropnie. Nie? Ale uważam, że to jest sprawa na tyle ciekawa i, i na tyle ważna dla historii i ważna dla ludzi, że powinno się o niej powiedzieć. I staram się wam pokazać, że może uczymy się o tym na historii, że oni zostali zamordowani tam w lipcu, że wiemy, jakie to miało skutki polityczne, ale zapominamy o tym, że to była rodzina. Rodzina, która się kochała i rodzina, która chciała mieć po prostu spokój, cieszyć się sobą, a którą tak bestialsko zamordowano. Jak zawsze się staram, żeby z tej historii wyszedł jakiś morał, czy zakończyć to jakoś, no to w tym momencie nie mam. Ponieważ z tak bestialskiej zbrodni nie sądzę, żeby dało się wyciągnąć jakikolwiek morał. Może oprócz tego, że homo hominis lupus est, człowiek człowiekowi wilkiem. No dobrze, na dzisiaj to będzie tyle. Przygotowuję dla was ciągle tą dużą sprawę, mam nadzieję, że wam się spodoba, kiedy w końcu wyjdzie. Przytulcie swoją rodzinę i papa słoneczka.